Witam Cię, kochany, kochana, na moim kolejnym filmiku. Bardzo dziękuję Tobie za Twoją uwagę, czas, komentarz i za to, że tu jesteś. Moi kochani, dzisiaj poruszę taki ciekawy temat, jakim jest komunikacja. Ile razy, kochana kobitko, zdarzyło Ci się, że coś chcesz od swojego partnera, on tak jakby był głuchy, on tak jakby się nie domyślał, tak? I powtarzasz mu raz, drugi, trzeci i dalej nic, aż w końcu się zdenerwujesz i doprowadzasz do jakiejś tam kłótni, awantury. Moje kochane, jeżeli chodzi o komunikację między kobietą a mężczyzną, to jest totalnie inny poziom, dokładnie. Bo zobaczcie, jeżeli jesteś w żeńskiej energii, ty jesteś osobą, która czuje, osobą, która przyjmuje, tak? Czyli dla ciebie uczucie, bliskość, rozmowy z partnerem, przytulanie się, głaskanie, pocałunki są dla ciebie bardzo ważne, prawda, w twoim związku. Natomiast dla niego, jako że jest w męskiej energii, przede wszystkim, i tu uwaga kobietki kochane, uwaga, jest działanie. Tak, oni pokazują nam swoje uczucia poprzez działanie, poprzez to, że przyniesie Ci zakupy do domu, poprzez to, że pomoże Ci ciężkie rzeczy dźwigać, poprzez to, że coś w domu naprawi i dla niego jest okej. Dla nas może to nie być okej, prawda? Niekoniecznie. Dlatego powinniśmy w łagodny, przystępny i miły sposób o, e, określić to, powiedzieć mu, kochanie, proszę, znajdź dla nas dzisiaj czas, ponieważ tego mi po prostu dzisiaj potrzeba. Powinniśmy to wyrazić nie na zasadzie on się ma domyśleć. To nie jest twoja koleżanka, to nie jest twoja mama, która po prostu ciebie zrozumie. My kobiety mamy intuicję, potrafimy czytać między wierszami, natomiast u nich jest totalnie inna bajka. Więc kochana kobietko, jeżeli chcesz naprawdę cudownej relacji ze swoim partnerem, to zrozum, że to, co on robi, pokazuje, inwestuje, działa w twoim kierunku, to jest właśnie jego pokazanie uczuć do ciebie. Natomiast jeżeli chcesz, aby on te uczucia też pokazywał w sposób, który dla ciebie jest bardziej wiarygodny, czyli ten czas wspólny, to przytulenie, ten pocałunek, to po prostu mu to zakomunikuj, że kochanie, będę Tobie naprawdę wdzięczna, jeżeli w naszej relacji będzie tego więcej. Moi kochani, kochajcie się, wzmacniajcie swoje związki poprzez cudowne rozmowy, które nas naprawdę rozwijają i pomagają naszym relacjom iść wyżej. I pamiętajmy, to my kobiety mamy to w sobie, aby ten związek pielęgnować i utrzymać. Nie poddawajcie się, tylko rozmawiajcie i I usłyszcie też to, co partner do Was mówi poprzez właśnie czyny, które w Waszym kierunku wykonuje. Cudownego, spełnionego dnia. Wszystkiego najlepszego, kochani.